Dzień słoneczny, niebo bezchmurne, średnia temperatura na dzisiaj to dwadzieścia dwa stopnie. Wiatr z zachodu lekki, umiarkowany, czasami porywisty. Zaczynamy. Intergalaktyczne zadania Crunchipsowe poszły całkiem nieźle. Ekipa warszawska swoimi filmami rozłożyła pozostałych na łopatki. Polecam wszystkim materiał pod tytułem Intergalaktyczna impreza. Panowie, gratuluję. Jestem ciekawy, jak potoczą się dalsze losy włochatego stworka. Podobno pojawiły się głosy, że został maskotką Euro dwa tysiące dwanaście. Katowice. Panowie pomalowali kolegę z pokoju obok na zielono i w niecny sposób kazali mu się poczochrać w kanale. Polecam film Kosmiczny Bonus, tam właśnie poznacie losy ziomala z anteną od telewizora na głowie.
Dobra, mów, mów normalnie po polsku, nie? Słyszysz, Mary? Dawaj, idę do domu. Ej, daję wam pięć minut. Dobra.
Ej, na, na hasło, ej, co ty robisz? Udajesz, wiesz, coś tam.
Ryczysz, dresz z ryja.
Kielce wrzuciły dziś dwa filmy. Polecam szczególnie bonusa z parodii Katowic. Podczas realizacji materiału z akademika zaczęły wydobywać się tajemnicze dźwięki. Daję pięć dych osobie, która znajdzie rozpaloną autorkę owych okrzyków. Chętnie bym ją poznał.
Okej.
A na Poznań nie mam słów. Zobaczcie sami. Przypominam o strefie licytacji, która przechodzi właśnie spore przemeblowanie. Oj, dzieje się, dzieje. W tej chwili najlepiej punktowanymi zadaniami w kolejności są Ale urwał, Włochaty dywan oraz striptease akademicki. Znowu ten striptease. Może tym razem zobaczymy coś więcej. Czas na ogłoszenia parafialne. Jeśli w tym kraju jest jakaś akademikowa ekipa, która chciałaby wziąć udział w kolejnej edycji projektu Akademiki, prosimy o maila na adres kontakt małpa a dwa multimedia kropka p l. Gwarantujemy sześć tygodni znakomitej zabawy za free. Czekamy na zgłoszenia.